Film obejrzeli Państwo dzięki producentowi lodowych cukierków Ice Fresh. Sponsorem programu jest Arriva Szarlotka, orzeźwiająca jabłkowa. Arriva, czysty smak owoców.
Rzeczywistość Netii to rzeczywistość jutra. Dlatego wybierając dla swojej firmy nasze innowacyjne rozwiązania telekomunikacyjne, już dziś spojrzysz na świat z perspektywy przyszłości. Netia. Lepsza perspektywa.
Kaszki Bobowita to pyszne, pełnowartościowe posiłki. Zawierają ważne składniki odżywcze, które zapewniają prawidłowy rozwój podstawowych funkcji organizmu Twojego dziecka. Dzięki nim dzieci rosną zdrowe i radosne. Bobowita. Dzieci to nasza wspólna pasja.
Koniec?
Tradycyjnie jak w każdą niedzielę.
Smakował ci obiad?
Schabowy jak zwykle pycha, Jadziu.
A wiesz, to przepis naszej babci.
Wiem, że kochasz tradycję, ale te twoje stare nawyki w zmywaniu musisz koniecznie z tym skończyć.
Pur Ekstra?
Przekonasz się, on jest dla mnie najlepszy.
Pur Ekstra z octem owocowym. Dobrze się pieni i jest tak silny, że usuwa nawet najbardziej uciążliwe tłuste zabrudzenia.
Idealnie czysta. Wiesz, Bożenko, stworzyłaś nową tradycję.
Pur Ekstra. Siła skuteczności i wydajności.
Jakość firmy Henkel.
Rude, brązowe, blond. Każdy kolor włosów jest wyjątkowy i potrzebuje specjalnej pielęgnacji. Nowy Pantene Pro V Ekspresja koloru dla włosów brązowych, blond i rudych. Jak żaden inny został stworzony, by utrzymać intensywny kolor i głęboki blask Twojego wyjątkowego koloru włosów. Nowe szampony, odżywki i maski Pantene Pro V Ekspresja koloru. Kolor tak intensywny, że aż lśni.
Like a cherry blossom leaf, like a pearl, twinkle in your eyes, sunset symphony, moonlight melody.
I jak wyglądam?
Czarująco.
Cafe Latte. Każdy łyk pełen szczęścia. Pyszne.
To właśnie Emi.
Pieluszki.
Są.
Mleko, przytulanki, butelka.
Jest.
Wózek.
Zabrany.
Na pewno?
Na pewno.
Nowy Nissan Note. Bo mieć dzieci to największa przygoda. Teraz także z ekonomicznym silnikiem diesla.
Zawsze chciałam mieć piękne białe zęby. Ale mój dentysta powiedział, że aby zęby były piękne, muszą być całkowicie zdrowe. Powiedział, że powinnam zmienić pastę na tę, którą sam używa. Colgate Total 12.
Colgate Total 12 pomaga zapobiegać problemom jamy ustnej i działa do 12 godzin.
Teraz mam zdrowsze zęby i wszyscy zachwycają się moim uśmiechem.
Dla całkowitej 12-godzinnej ochrony przeciw problemom zębów i dziąseł Colgate Total 12. Wybór dentystów na świecie.
Teraz także i mój.
Tatra z charakterem.
Zawsze chciałem wytarzać się w pieniądzach, a w takim deszczu mogę nawet moknąć. Dla ciebie mam 1000 złotych za odpowiedź na pytanie, czy delfiny mają zęby? Jeżeli wiecie, wysyłajcie do mnie SMS-y o treści gra pod numer 7244. Czytałem, że wydają dźwięki, mają świetną pamięć, potrafią naśladować, mają pyski w kształcie dzioba. A wy powiecie mi, czy mają zęby? Uwaga, warto! Dla znawcy delfinów mam 1000 złotych. Ahoj!